Na moim kanale nadawczym zarządziliście, że na walentynki muszę zrobić makijaż, gdzie będą czerwone oczy i czerwone usta. Więc okej, przyjmuję to wyzwanie. Zaczęłam sobie od podkreślenia brwi i nałożyłam korektor jako bazę. Na razie zaczyna się niewinnie, bo sobie wykonturuję po prostu powiekę brązami. Na środek dam rozświetlacz. On nam stworzy idealną bazę pod dalszy błysk. A na rozświetlacz taki piękny iskierkowy cień. Czerwoną pomadką robię sobie kreskę po długości oka, a dla przełamania w wewnętrznym kąciku robię brązową kreskę. Natomiast jeżeli chodzi o cerę, to po prostu używam moich ulubionych, sprawdzonych kosmetyków. Ostatnio nawet się ktoś mnie pytał, czy polecam ten korektor z N Y X-a i taki jak najbardziej go polecam, jeżeli lubisz taki naturalny efekt. Wykonałam konturowanie na mokro, pudruję twarz i nakładam bronzer na sucho, piękny rozświetlacz z Constance Carroll. Róż to jest ten na dole z Ecocery, czyli odcień Lambada. Wracając do oczu, podkreśliłam dolną powiekę, wytuszowałam rzęsy i nakleiłam sztuczne. Tylko ja się tak dziwnie wyginam, naklejając rzęsy. A na usta brązowa konturówka. Jest to Mio w kolorze Cinnamon. Na środek czerwona pomadka i jeszcze na wierzch czerwony błyszczyk. Uważam, że w tym makijażu on jest totalnie niezbędny. No i tak prezentuje się już efekt końcowy. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba i czy sobie poradziłam z tym wyzwaniem. I życzę Wam udanych walentynek pełnych miłości.